1 300 000. 140, 150 поляков, цыган. Рома, цыган больше всех евреев. Я думаю, что это 1 100 000 евреев. 1 100 000 жидов, не?
Tak, tak, tak.
Евреи.
Tylko że oni byli z różnych krajów, tak jak tutaj jest, że...
Да, они же не только были с Польши, а со всех стран. Здесь нет. Совет, наверное, 15.
Tak, tak, tu są te narodowe. Dużo tych działów.
Голландия.
Rosyjska też jest taki dział.
По тамтой stronie.
Blok jest, tak, tak, jest. Jest cygański. Chwilę. No, wydawało mi się, że będą panami, że jest tysiącletnia Rzesza, a trwało to lat ile? 12. Ale tak mieli takie ambicje, no nie, że cały świat podbiją. Się nie udało.
A to, наверное, tutaj chyba administracja jest.
Chyba tak, tak. O, tu mamy jeden i drugi. Jeszcze ściany śmierci nie.
A, nie ma?
Nie, jeszcze. To za chwilę będzie. Tu jest pokazane na mapie jeden i drugi, jak się mają. Tamte jest o wiele większe, oczywiście.
Brzezinka.
Brzezinka, tak. To jest widać na planie. Kolejna grupa, tu jesteśmy z Halinką.
Идите посмотрите на этом плане, здесь видно. Сейчас мы на этой территории находимся, здесь, которая нижняя. Пойдем потом в Бжезинку, там
Tamte jest olbrzymi.
куда нас повезут.
To jest olbrzymi. Was tu. O. Ciach będzie. Jakiś magazyn. To nic tam szczególnego. Gdyby.